Szanowni Państwo, witam serdecznie w kolejnym podcaście, podcaście na koniec roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Koniec roku to tradycyjnie okres podsumowań, okres wyznaczania, wytyczania nowych działań, nowych kierunków na przyszły rok i Stowarzyszenie Producentów Betonu właśnie w ten sposób chciałoby podsumować rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. I do tej rozmowy podsumowującej, ale również wytyczającej kierunki, mówiące o kierunkach działań na dwa tysiące dwudziesty czwarty, zaprosiłem Łukasza Żyłę, wiceprezesa stowarzyszenia. Cześć Łukasz, witam.
Dzień dobry. Dzień dobry, cześć Michał.
Porozmawiamy, porozmawiamy o ostatnim roku, ale i kolejnych latach, które, które w mojej opinii będą czasem ważnych zmian dla branży w, w co najmniej kilku obszarach, w szczególności w obszarze prawnym, technologicznym, środowiskowym, normalizacyjnym. I to są, to są moim zdaniem te obszary, o których, na które powinniśmy zwrócić największą uwagę, planując nasze działania. Ale już przechodząc do, do, do podsumowań, może zaczniemy od tego. Szanowni Państwo, beton towarowy, jak dobrze wiemy, od kilku lat jest wyrobem budowlanym, natomiast teraz od nowego roku ruszają kontrole betonu jako wyrobu budowlanego na budowach realizowane przez Wojewódzkie Inspektoraty Nadzoru Budowlanego. Jest to taki jakby ostatni element systemu kontroli wyrobów budowlanych, dopinający ten, ten, ten cały proces wdrażania, wprowadzania betonu towarowego jako wyrób budowlany. Niemniej uważam, że to jest jakby kluczowy i bardzo istotny element. Łukasz, mam do Ciebie pytanie. A jak Ty oceniasz to? Czy rzeczywiście te, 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 te kwestie związane z badaniami betonu, jego weryfikacją na budowach, kwestionowaniem jego jakości, czy to jest ten istotny element, którym, którym my się zajmujemy, powinniśmy zajmować?
To znaczy wdrożenie betonu towarowego jako wyrób budowlany dzieje się od kilku lat, natomiast dotąd mieliśmy taki okres przejściowy, czyli De facto rozwiązania już funkcjonowały, natomiast nie było tej kontroli. Ta kontrola zaczyna się od przyszłego roku i w związku z jej wdrożeniem, czyli czymś całkowicie nowym dla branży oraz w związku z restrykcjami, które mogą się na producencie betonu odbić przy negatywnym wyniku takiej kontroli, ja uważam, że to jest najważniejsza rola i najważniejsze zajęcie stowarzyszenia w przyszłym roku. To, co powiedziałeś, mrozi krew w żyłach. Fakt, że na jakiejś, na jakiejś budowie zostanie skontrolowany materiał producenta betonu i przez negatywny wynik takiej kontroli producent może nie móc już nadal produkować, no to jest być albo nie być w biznesie, w związku z czym według mnie i w mojej ocenie no, największy nacisk powinniśmy kłaść właśnie na to, żeby ustalić procedury kontroli. To jest dokładnie to, co robi stowarzyszenie. Ustala procedury kontroli z Głównym Urzędem Nadzoru Budowlanego właśnie po to, żeby te kontrole były sprawiedliwe, realne i prawidłowe. I w mojej ocenie to jest jedna z najważniejszych, jest to jedno z najważniejszych zajęć stowarzyszenia w tym roku i również w przyszłym. No i kluczowe jest również to, żeby branża była na to gotowa, to znaczy, żeby producenci mieli świadomość, co ich czeka. No a w tym możemy pomóc, bo tutaj stowarzyszenie ma pełną wiedzę, pełne informacje dla naszych członków. Będziemy przygotowywali cykl szkoleń po to, żebyśmy my jako producenci też weszli w tą nową rzeczywistość świadomi i przygotowani. Także serdecznie Państwa zachęcam do tego, żeby korzystać z wiedzy, zasobów stowarzyszenia i żeby no, być w stałym kontakcie, ponieważ to są kluczowe według mnie aspekty naszej działalności.
Dziękuję, Łukasz, za, za, tutaj za Twoją opinię. Też, ta, też uważam, że kontrole betonu na budowie powinny być przeprowadzone według jasnych, sprawiedliwych procedur. I oczywiście, jeżeli wyrób nie spełnia normy, nie spełnia standardu wyrobu budowlanego, to powinien być eliminowany, ale to powinno być kwestią sprawiedliwej procedury kontrolnej, a nie kwestią przypadku. I, i tutaj na tym się skupiamy, żeby, żeby tak to wyglądało. Łukasz, teraz przechodząc do kolejnego tematu, który, który myślę jest ważny, którym ty bezpośrednio się zajmowałeś, zajmujesz i też reprezentujesz nas w Europejskim Stowarzyszeniu Betonu, też bezpośrednio tutaj zbierasz informacje, pracujesz w tym temacie, a mianowicie transport betonu. To jest rzecz, która, która w mojej opinii na poziomie zwłaszcza legislacji europejskiej dużo się dzieje, będzie się zmieniało i dotknie naszych, naszych, naszej legislacji. Czy mógłbyś trochę powiedzieć na ten temat?
To prawda, Michał, w transporcie dzieje się dużo. Na szczęście no my nie my pozostajemy w tyle i działania naszego stowarzyszenia również przyniosły efekty. Warto o tym przypomnieć, że to dzięki naszym pracom i wysiłkom udało nam się uzyskać dodatkowe dwie tony D M C dla betonomieszarek. I to nie jest nasze ostatnie słowo, szanowni państwo. Wychodzimy z założenia, że jeżeli w Unii Europejskiej funkcjonują rozwiązania umożliwiające betonowi efektywne, wydajne, ekonomiczne transportowanie, to powinniśmy szukać takich rozwiązań i próbować je adoptować na naszym polskim gruncie. Faktycznie w ERMCO, którego, którego stowarzyszenie nasze jest członkiem, czyli w Stowarzyszeniu Europejskim, teraz odbywają się duże dyskusje na temat transportu betonu. Zarówno zmian w czasie pracy kierowców, ale również harmonizacji prawa europejskiego pomiędzy poszczególnymi krajami unijnymi. To są rzeczy, które powinniśmy jako Unia Europejska czy poszczególne kraje członkowskie już robić od wielu, wielu lat. Natomiast są to zagadnienia trudne, szerokie i każde z państw ma własne wytyczne, w związku z czym to nie są sprawy proste. Natomiast warto powiedzieć, że te zmiany, które się dzieją w tym roku, na pewno odczujemy my, ponieważ te rozwiązania prawne, które się aktualnie procedują w Unii Europejskiej, prędzej czy później do nas trafią. Ja chcę powiedzieć, że my jako Polskie Stowarzyszenie cały czas monitorujemy zmiany, które odbywają się w prawie europejskim, trzymamy rękę na pulsie, zgłaszamy nasze uwagi, pracując przede wszystkim dla dobra branży betonu towarowego i dlatego, żebyśmy mogli ten beton efektywnie transportować. Mamy z tyłu głowy braki kadrowe w transporcie, zarówno w transporcie betonu, jak i w powiązanych z naszą branżą usługach transportowych. Po prostu brakuje pracowników, w związku z czym my musimy robić wszystko, żeby ten beton móc transportować efektywnie. Te zmiany, o których się rozmawia, dotyczą przerw czasu, w czasie pracy kierowców, użytkowania tachografów i tutaj jest ogromna rola ERMCO, żeby te rozwiązania w Europie ujednolicić, a rolą naszego stowarzyszenia i wszystkich poszczególnych stowarzyszeń krajowych jest zapewnienie tego, że to, to, to ujednolicenie będzie rozwiązaniem dobrym dla branży.
Łukasz, jak bardzo chciałem Tobie podziękować za tą pracę, którą wykonujesz, bo już powiedziałem, Ty bezpośrednio reprezentujesz nas w towarzyszeniu, jesteś bardzo blisko tych tematów i, i, i przy nich osobiście i aktywnie pracujesz, bo to jest ogromna, ogromna praca wykonana, zwłaszcza w tym obszarze monitorowania zmian, które się dzieją, które będą się działy, które nadchodzą, przekładania ich na lokalne, tutaj nasze polskie rozwiązania prawne, które, za, których, za którymi powinniśmy lobbować, które powinniśmy zgłaszać zawczasu, żeby się wcześniej dostosować i być przygotowanym na to, co się zadzieje. Ale ja, szanowni Państwo, chciałbym przejść do nowego tematu, który w tym roku uruchomiliśmy na agendzie stowarzyszenia, a mianowicie to jest kwestia związana z solidarną odpowiedzialnością odbiorcy i inwestora za dostawy betonu. Jak wszyscy dobrze wiemy, branża budowlana jest bardzo mocno narażona na zatory płatnicze, zwłaszcza widoczne w tych trudniejszych okresach dla branży budowlanej. I co dalej przekłada się na to, że zazwyczaj dostawcy materiałów budowlanych, a beton, jak wiemy, jest podstawowym materiałem budowlanym dostarczanym w dużych ilościach na wszystkie budowy, są, ponoszą konsekwencje tych zatorów płatniczych w postaci niezapłaconych faktur, nieotrzymanych płatności za dostarczone produkty. Tutaj ten obszar, który uruchomiliśmy i w którym chcielibyśmy, podejmujemy próbę zmiany regulacji, no, dotyczy sytuacji, w której to nie tylko, wykona-, nie tylko wykonawca, nie tylko generalny wykonawca, nasz klient byłby odpowiedzialny za regulację płatności za dostarczony produkt, ale ten obowiązek ciążyłby na inwestorze, w którego to inwestycję, obiekt wbudowany jest beton, jest nasz produkt. Łukasz, teraz skieruję pytanie znowuż do Ciebie. Czy z punktu widzenia lokalnego, rodzinnego producenta betonu gdzieś widzisz ten obszar jako obszar ryzyka, jako obszar płatności, czy, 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 czy nie do końca tutaj jakby identyfikujesz te problemy?
Michał, ja myślę, że zarówno dla producenta lokalnego, jak i dla każdego producenta pewność otrzymania zapłaty za swój towar no, jest podstawowa w każdym biznesie. I teraz wszyscy uczestnicy rynku muszą pamiętać o tym, że my jako firmy produkcyjne również kupujemy surowce, również kupujemy materiały i potem jesteśmy zobowiązani do zapłaty za nie. Aktualnie w naszej polskiej sytuacji gospodarczej jest tak, że beton jest chyba jednym z materiałów najgorzej chronionych na budowie, czy producenci betonu są jednymi z najgorzej chronionych na budowie, ponieważ nierzadko w tych trudnych czasach dla rynku budowlanego zdarzało się tak, że beton dostarczony i wbudowany w jakiś obiekt ze względu na różne zawirowania no, zostawał wbudowany w danym budynku, natomiast płatności producent za ten beton nie otrzymywał i dochodzenie swoich racji i należności było bardzo trudne, jeśli nie niemożliwe. I my w stowarzyszeniu dostrzegamy ten problem i, i bardzo mocno chcemy zająć się tym, żeby ta pewność uzyskania zapłaty za dostarczony prawidłowy materiał zawsze przy producentach betonu była, ponieważ tylko wtedy możemy mówić o stabilizacji naszej branży, stabilizacji biznesu, jeśli wiemy, że tą zapłatę otrzymamy i że będziemy w stanie również zapłacić naszym podwykonawcom, dostawcom. Dlatego ja uważam, że jest to kolejne bardzo ważne zadanie stojące przed naszym stowarzyszeniem. Chciałbym też powiedzieć, że jeżeli państwo, nasi członkowie albo firmy producenckie z branży betonu towarowego, które jeszcze nie są naszymi członkami, mają takie kłopoty, mają pomysły, jak sobie z tym poradzić, zapraszamy serdecznie do współpracy.
Ja to, Łukasz, myślę, jedną rzecz bym dodał, bo tak powiedziałem o tych zatorach płatniczych w budownictwie, wprowadzając do tej wypowiedzi i no niestety budownictwo jest w, w cyklu koniunktu-, w tym cyklu koniunkturalnym teraz trudniejszym, tak? Odczuwaliśmy, odczuwamy spadki na rynku budowlanym, co też myślę będzie potęgowało i potęguje te problemy związane z płatnościami i zatorami płatniczymi, więc, więc temat, tak jak powiedziałeś, jest istotny z punktu biznesowego, ale myślę, że też jest istotny z punktu widzenia czasu, w którym jesteśmy i, i tak te, te, te prace myślę, że powinniśmy <clears throat> jak najbardziej zidentyfikować, bo, bo to jest właśnie ten moment, kiedy, myśl, kiedy z tymi zatorami płatniczymi i problemami z płatnościami chyba najbardziej się będziemy mierzyć. Szanowni Państwo, kolejny obszar, w którym myślę bardzo, bardzo ważny i w którym musimy prowadzić bardzo intensywne prace, to są oczywiście kwestie związane z aspektami środowiskowymi produkcji materiałów budowlanych, produkcji betonu, ale ja myślę tutaj nawet szerzej, zdecydowanie szerzej, a mianowicie dla całego budownictwa. Ci z Państwa, którzy byli uczestnikami Dni Betonu, zapewne pamiętają naszą debatę o betonie i, i, i rozwiązaniach niskoemisyjnych czy ograniczających ślad węglowy w betonie. I jedna z konkluzji, która, która podczas tej debaty padła, to, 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 to było, to było, to rozmawialiśmy o tym, że to jest tak szeroki obszar dotyczący tylu aspektów, że te prace będą, będą na najbliższe lata bardzo mocno, bardzo mocno ukierunkowane na, na działania związane z ochroną środowiska. I myślę, że należy tutaj wymienić po pierwsze kwestie związane z budownictwem jako takim, finansowaniem budownictwa w postaci taksonomii, wymagań taksonomii, które uwzględniają, będą coraz bardziej uwzględniały te aspekty środowiskowe obiektów. Te wszystkie kwestie też są bardzo teraz rozbudowane i bardzo szczegółowo omawiane na forum Europejskiego Stowarzyszenia Betonu i forum Unii Europejskiej, bo stamtąd te zmiany w naszej branży będą płynęły w postaci norm, regulacji, w postaci wymagań. Łukasz, czy ty mógłbyś parę zdań na ten temat powiedzieć jako uczestnik ze strony polskiej w pracach E R M C O? Jak ta sytuacja wygląda, jak nasza branża wygląda w ogóle na tle europejskiej? Czy to jest coś, co się rzeczywiście wydarzy, czy, czy te kwestie środowiskowe to tak mówimy, a, a potem to przejdzie gdzieś koło nas i, i na tym się zakończy?
I znowu, Michał, jeszcze kilka lat temu powiedziałbym, że mamy na to czas, że to są rzeczy, które będą się dziać powoli i być może za lat kilka zaczniemy myśleć o ich wdrożeniu. Natomiast uczestnicząc w pracach E R M C O, widzę, jak bardzo wyprzedzają nas pozostałe kraje unijne, jeżeli chodzi o ekologiczne produkowanie betonu, o wykorzystanie kruszyw rozbiórkowych, o niskoemisyjność produktów. Jesteśmy daleko w tyle i to, co mogę powiedzieć, to to, że będziemy na pewno musieli bardzo szybko nadrobić ten dystans, który nas dzieli do krajów europejskich. I to wynika zarówno z tego, że rozwiązania, które, nad którymi się pracuje, już w bardzo określony sposób determinują, jaki materiał powinniśmy produkować, z jakich surowców, w jaki sposób i przy poszanowaniu jakich wartości, ale jest już też ta druga strona, której się, muszę Państwu powiedzieć, nie spodziewałem, czyli są oczekiwania klientów. Otóż coraz więcej klientów pyta o rozwiązania ekologiczne, a klienci pytają o te rozwiązania dlatego, że ich klienci, czyli społeczeństwo, czyli, czyli my po prostu chcemy żyć w bardziej świadomy i ekologiczny sposób. Natomiast rozwiązania, które proponuje Unia Europejska, również całą gospodarkę i cały biznes prowadzą w stronę ekologicznego budownictwa. Dlaczego? No to jest to, Michał, co już zahaczyłeś, to znaczy Również uzależnienie finansowania lub kosztu finansowania od tego, czy budowa będzie mogła być określana mianem ekologicznej, czy też klasycznej, to będą tak duże pieniądze, że rozwiązania ekologiczne po prostu staną się rzeczywistością i to staną się tą rzeczywistością bardzo, bardzo w mojej ocenie szybko. Dlatego podsumowaliśmy chyba te najważniejsze rzeczy, które dzieją się zarówno w Polsce, jak i w Unii Europejskiej. Widzimy, że przyszły rok będzie no, pełen pracy dla stowarzyszenia, będzie również pełen nowości dla producentów betonu, ale w, jakiej, w jakim otoczeniu przyjdzie nam się z tym mierzyć, Michał? Co ty myślisz o kondycji branży i jak oceniasz przyszły rok, który już tuż, tuż przed nami?
Dobre pytanie, Łukasz, i bardzo trudne, bo może wyjdę od, od mojej oceny tego roku, roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zdecydowanie ten rok był dla nas ciężki, trudny dla branży betonu towarowego. Z czego to wynikało? W szczególności moim zdaniem z spadku i korekty na rynku w segmencie budownictwa mieszkaniowego. Pierwsze trzy kwartały budowy w segmencie budownictwa mieszkaniowego były w większości wstrzymane, w większości zamrożone. Ten segment odnotował bardzo duży spadek ilości, w tym segmencie odnotowany spadek ilości, co było dla nas moim zdaniem bardzo trudne jako branży betonu towarowego. Jeżeli z drugiej strony dołożymy elementy kosztowe inflacji, zwłaszcza pierwsza połowa roku, gdzie mierzyliśmy się z bardzo istotnymi wzrostami kosztów surowców, tutaj związanych z kwestią inflacji czy kwestią wzrostu kosztów nośników energii, to plus do tego, to już Łukasz wspomniałeś, dołożymy wzrosty kosztów wynagrodzeń, z jednej strony też jako efekt inflacji, z drugiej strony efekt niedoborów na rynku pracy w zawodach kierowców, w zawodach operatorów pomp, to myślę, że ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci branża betonu towarowego kończy no, daleko od satysfakcjonujących efektów i wyników. Natomiast żeby, żeby w takiej, żebyśmy w takiej może ponurej atmosferze nie pozostawali na, na przyszły rok, to myślę, że pewne, pewne jaskółki na horyzoncie widać i tą jaskółką jest zdecydowanie odbicie rynku w segmencie budownictwa mieszkaniowego. Od przełomu trzeciego, czwartego kwartału tego roku myślę, że wszyscy obserwujemy wzrost aktywności na budowach i budów, wzrost ilości budów w segmencie budownictwa mieszkaniowego. Deweloperzy odmrażają, uruchamiają nowe projekty. Na pewno jest to efekt z jednej strony taniego kredytu dwa procent, z drugiej strony też efekt już jednak stabilnego kosztu kredytów hipotecznych, który od wielu miesięcy utrzymuje się na bardzo podobnym poziomie. I tutaj na pewno w przyszłym roku, przez przynajmniej pierwsze osiem dziesięć miesięcy tego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego będziemy, będziemy widzieli wzmożoną aktywność na budowach w segmencie budownictwa mieszkaniowego, więc, więc ten segment w stosunku do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego myślę, że będzie segmentem rosnącym. Nie wiem, czy to będzie tak dynamiczny, czy to będzie dynamiczny wzrost, czy to będą jego aż taka skala jak w najlepszych latach, które, które pamiętamy w segmencie budownictwa mieszkaniowego. Przypuszczam, że nie, ale jednak, jednak, jednak te pozytywne tendencje będzie w tym segmencie widać. To, co stanowi dla mnie dużą obawę na przyszły rok, to jest segment budownictwa infrastrukturalnego. Budowy w budownictwie w segmencie infrastrukturalnym, te, które są realizowane, są nadal realizowane. Nie obserwujemy tutaj wstrzymania, zatrzymania, opóźniania tych budów w większości przypadków. Natomiast mniej więcej od połowy roku wydaje mi się, że procesy przygotowawcze do uruchomienia budów infrastrukturalnych, czyli procesy przetargowe, procesy wyłaniania wykonawców, rozstrzygania przetargów zostały spowolnione, zostały przesunięte, odsunięte i to będzie miało efekt, no myślę, że już w przyszłym roku, ale również może i zahaczyć o rok dwa tysiące dwudziesty piąty, efekt w postaci mniejszej ilości budów w segmencie infrastruktury rozpoczynających się, co dla nas de facto jest tym momentem, kiedy, kiedy, kiedy dostarczamy beton, kiedy dostarczamy nasz produkt, kiedy czujemy, czujemy jakby siłę tego rynku, czy on jest stabilny, rosnący, czy, czy jednak spadający. Więc segment infrastruktury budzi moje tutaj zaniepokojenie na przyszły rok. Jeśli chodzi o segment budownictwa komercyjnego, wydaje mi się, że on też ostatnie lata bardzo stabilnie i przyszły rok również podobnie stabilnie przewiduje. Także takie, tak, tak ja widzę i oceniam tą sytuację. Nie wiem, Łukasz, czy chciałbyś coś dodać, czy się ze mną zgadzasz, czy, czy gdzieś zupełnie inną perspektywę masz?
Bardzo ciekawe, Michał, spostrzeżenie i ocena rynku. No taka ocena, którą, z którą ja też się zgadzam. To znaczy widzimy, że raczej nie oczekujemy spadków, natomiast no też nie oczekujemy jakiejś drastycznej poprawy, być może przesunięcia w sektorach, to na co zwróciłeś uwagę. Natomiast to, co mnie niepokoi, co co stanowi dużą zagadkę, myślę nie tylko dla mnie, ale dla wszystkich producentów, to to, jak będzie kształtowała się w przyszłym roku strona kosztowa. W kontekście tego wszystkiego, co powiedzieliśmy, rosnące koszty pracy, dwukrotne podwyżki wynagrodzeń minimalnych w przyszłym roku, przede wszystkim, przede wszystkim jednak dostępność pracowników, zwłaszcza w branży transportu, to są te rzeczy, o których wspominaliśmy, Michał, czyli trudność z zapewnieniem kierowców i operatorów pomp do betonu. I mam nadzieję, że te zawirowania no, nie wpłyną na możliwości branży i na realizację zleceń, natomiast na pewno będą stanowiły dla nas wyzwania. Ale chyba nie było jeszcze nigdy tak, żeby, żebyśmy wchodzili w nowy rok czy kończyli stary rok bez wyzwań. Michał, jak ty to oceniasz?
Czy też, Łukasz, oceniam, że przed nami bardzo dużo wyzwań na przyszły rok i jestem jakby daleki od, od, od optymizmu, takiego, takiego, takiego przekonania, i że, że, że możemy na ten przyszły rok patrzeć już optymistycznie, czy bardzo optymistycznie. Wydaje mi się, że jeżeli ten przyszły rok przyniesie nam stabilizację, czy powiedzmy drobne korekty in plus, bądź, bądź jakąś drobną korektę jeszcze in minus, w przedziale, nie wiem, jeden do dwóch procent, to, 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 to jest ten scenariusz, który chyba powinien nas jednak satysfakcjonować i cieszyć, bo po dużym spadku rynku w tym roku myślę, że jeszcze jakby nie mamy ostatecznych wyliczeń, ale myślę, że to będzie przedział gdzieś dziesięć do dwunastu procent, co to, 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 to perspektyw na odbicie i odrobienie tych strat na przyszły rok nie widzę. Raczej, raczej stabilizację bądź jakieś drobne korekty, jeżeli one by były na plus, to, to możemy to uznać już naprawdę za scenariusz optymistyczny na przyszły, w przyszłym roku, więc tych wyzwań dużo przed nami. Szanowni Państwo, kończąc tą naszą dyskusję, ja ze swojej strony chciałbym życzyć Państwu spokojnych, wesołych, radosnych świąt Bożego Narodzenia w gronie najbliższych, w gronie rodziny i szampańskiej zabawy w noc sylwestrową. A Łukasz, czy ty chciałbyś dołączyć się tutaj do tych życzeń, jeszcze coś dodać?
Szanowni Państwo, ja oczywiście dołączam się do życzeń wspaniałych, wspaniałych świąt życzył Wam już Michał. Natomiast ja chciałbym Wam życzyć, żeby ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, w który już zaraz wkraczamy, był dla naszej branży rokiem lepszym, żebyśmy z uśmiechem obserwowali naszą produkcję i wyniki sprzedaży. No i przede wszystkim, żebyśmy realizowali zadania, które przed sobą postawiliśmy. Tego Państwu, sobie, całej branży życzę.
Dziękuję bardzo, Łukasz, za rozmowę. Dziękuję. Do zobaczenia w przyszłym roku.
Bardzo dziękuję, do zobaczenia.